Dzień dobry, wasza wysokość. Widzę, że wciąż wcześnie wstajesz. Śniadanie podadzą za minutę. Zaś ja przychodzę ze świeżymi wieściami. Wczoraj po twoim odejściu kontynuowałem negocjacje z przewodniczącym tutejszej gildii kupców. Cóż, gildia jest gotowa podpisać z tobą umowę handlową. Uwierz mi, królestwo tego potrzebuje. Oczywiście najpierw będziesz musiał stworzyć odpowiednią infrastrukturę. No to znaczy wszystkie warunki. Wtedy jednak złoto popłynie do twego skarbca niczym strumień. A oto twoje śniadanie. Bon appetit, panie. Jest dla ciebie nowe zadanie, wasza wysokość. Panie, aby rozwinąć handel, musisz najpierw zbudować targ.
Obawiam się, że musisz wypełnić te formularze 10, 9, 9 w trzech kopiach.
Gdy chłopi będą pracować, wyślij kilku bohaterów do portu. Przedstawiciel gildii kupców boi się sam tutaj przybyć.
Obawiam się, że musisz wypełnić te formularze 10, 9, 9 w trzech kopiach.
Port znajduje się na północny wschód od twego pałacu. Panie, nowy budynek jest już gotowy.
Hej ho!
Panie, badania zostały zakończone. Panie, badania zostały zakończone. Panie, nowy budynek jest już gotowy.
Więcej złota, wasza wysokość. Więcej złota, wasza wysokość.
Panie, nowy budynek jest już gotowy.
Więcej złota, wasza wysokość. Wybieram mniej uczęszczaną. Więcej złota, wasza wysokość. Poborca podatkowy. Teraz mam więcej złota, wasza wysokość.
Staram się. Gdzie jest moja ścieżka?
Więcej złota, wasza wysokość. Więcej złota, wasza wysokość.
Gdzie jest moja ścieżka?
Panie, nowy budynek jest już gotowy.
Rany zostaną wkrótce uleczone.
Wasza miłość, chyba już pora zebrać podatki.
Więcej złota, wasza wysokość.
Gdzie?
Wybieram mniej uczęszczaną drogę.
Moja rany zostaną wkrótce uleczone.
Więcej złota, wasza wysokość.
Gdzie jest? Gdzie złoto? Nagroda za mój trud.
Panie, badania zostały zakończone.
Wybieram więcej złota, wasza wysokość.
Wasza wysokość, usprawniliśmy wieżę strażniczą.
Panie, miejscowy kowal oferuje nowe usługi.
Poborca złota, wasza wysokość.
Nagroda za mój trud.
Panie, badania zostały zakończone.
Więcej złota, wasza wysokość.
Panie, miejscowy kowal oferuje nowe usługi. Wasza miłość, chyba już pora zebrać podatki.
Więcej złota, wasza wysokość. Wybieram mniej uczęszczane drogi.
Spokój.
Poborca podatkowy.
Panie, nowy budynek jest już gotowy.
Więcej złota, wasza wysokość.
Z siostrami zapewni mi spokój. Gdzie moja ścieżka?
Dokąd wzywają mnie obowiązki?
Modlitwa z siostrami zapewni.
Władco, budynek został ulepszony.
Mogę to ugotować?
Panie, badania zostały zakończone. Panie, nowy budynek jest już gotowy.
Złota, wasza wysokość. Więcej złota, wasza wysokość.
Nagroda za mój trud. Moja ambicja się opłaci. Moja ambicja się opłaci.
Moja wiedza
Wasza wysokość, usprawniliśmy wieżę strażniczą.
Nie dziś. Pomóż mi!
Władco, budynek został ulepszony. Panie, badania zostały zakończone.
Zasilić gospodarkę.
Więcej złota, wasza wysokość. Więcej złota, wasza
Gdzie?
Panie, badania zostały zakończone.
wysokość.
Moja ambicja się opłaci.
Szykuj się na śmierć!
Nagroda za mój trud.
Więcej złota, wasza wysokość. Poborca podatkowy. Więcej złota, wasza wysokość.
Więcej złota, wasza wysokość.
Moja ambicja się opłaciła.
Panie, nowy budynek jest już gotowy.
Dokąd teraz mam się udać?
Te nudne widoczki.
Poborca podatkowy.
Wasza wysokość, usprawniliśmy wieżę strażniczą.
Spore szanse.
Szykuj się na śmierć!
Moja ambicja się opłaciła. Nagroda za mój trud.
Dokąd wzywają mnie obowiązki?
Gdzie? Ścieżka.
Więcej złota, wasza wysokość. Poborca podatkowy.
Z radością ci służę.
Więcej złota, wasza wysokość.
Panie, zbudowano salę lordów.
Wybieram mnie. Moja wiedza i umiejętności rosną. Moja wiedza i umiejętności rosną.
Gdzie?
Więcej złota, wasza wysokość. Więcej złota, wasza wysokość. Czy zgasił? Poborca podatkowy.
Jest dla ciebie nowe zadanie, wasza wysokość. Wasza wysokość, gildia donosi, że jej przedstawiciel nie mógł przybyć. Zamiast niego przysłano nam karawanę złożoną z osłów. Nie, panie, to nie obelga. To nawet lepiej. Dobrze wiadomo, że osły są dźwignią handlu. Każ bohaterom chronić karawanę, póki nie dotrze do zamku.
Mam cela.
Moja ambicja się opłaciła.
Dobre wieści, wasza wysokość. Wraz z karawaną przyjechały materiały i instrukcje do budowy faktorii handlowych. Gildia miejsca najlepiej nadające się do handlu oznaczyła swymi karawanami. Czas zarobić trochę złota, panie. Zbuduj w tych miejscach faktorie handlowe. Zadanie wykonane, panie.
Mamy spore szanse.
Panie, nowy budynek jest już gotowy. Panie, nowy budynek jest już gotowy. Gratulacje, wasza wysokość! Budowa faktorii handlowych dobiegła końca. Czyż jest piękniejszy widok niż wozy pełne bogactw wjeżdżające na targ? Gildia kupców jest zadowolona ze współpracy z tobą. Dokądkolwiek się teraz udasz, będziesz miał do dyspozycji jej najlepsze osły, panie.